Cześć, witajcie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj film o chwytach do broni dostępnych w Battlefield 4. Zapraszam. Na początek wyjaśnijmy sobie różnicę pomiędzy odrzutem a rozsiewem pocisku. Otóż odrzut jest to efekt kopania broni na różne strony, zarówno do góry, jak i na boki. Możemy go też skontrolować odpowiednio, ciągnąc mysz do siebie, czy też na boki. Natomiast rozsiewu nie możemy już kontrolować. Nawet jeżeli nasz celownik stoi w miejscu, to nie wszystkie kule lecą dokładnie tam, tylko są rozsiewane lekko dookoła. Będzie to przydatne zarówno w dzisiejszym filmie, jak i w wielu, wielu innych. Dobra, przejdźmy do chwytów broni. Na wstępie zaznaczę, że chwytów w grze mamy tak naprawdę 3, co prawda jest ich 6, jednakże wszystkie chwyty z Battle Packów, które możemy otrzymać tylko z pakietów bojowych, mają swoje odpowiedniki identyczne pod względem statystyk wśród chwytów odblokowywanych za zwykłe zabójstwa. Zadaniem dodatków jest zmniejszanie efektu odrzutu oraz rozsiewu pocisku i tutaj chwyt pochylony zmniejsza odrzut, czyli ułatwia nam kontrolę tego właśnie efektu. Chwyt ergo pomaga nam tylko i wyłącznie przy strzelaniu z biodra, dlatego rzadko go używam, wolę wziąć laser, ponieważ jest on na innym slocie. Natomiast chwyt krótki zmniejsza rozsiew pocisku, dzięki czemu nasze kule będą chętniej leciały w to samo miejsce. Chwyt ergo według mnie przegrywa rywalizację z dwoma mocniejszymi kolegami, natomiast z chwytu pochylonego i krótkiego trudno jednoznacznie wybrać lepszy. Oba mają zalety, oba mają lekkie wady, dlatego ja postawię między nimi na razie znak równości. W następnym filmie powiemy sobie nieco o dodatkach podlufowych, natomiast później podsumujemy wszystko, co powiedzieliśmy do tej pory i wybierzemy najlepszy czy też najbardziej uniwersalne wyposażenie do wszystkich broni w Battlefield 4. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tymczasem dziękuję za uwagę. Cześć.